Siema widzowie. Zostałem zbanowany od Omegle. Jezus. Przeczytajcie sobie to. Ja to już przeczytałem. Wiele skarg od użytkowników, ale <laughs> to było już wcześniej, to było jakieś... To było 345 godzin chyba. Tak. Mhm. I mogę zapłacić i będę już... Nie będę musiał czekać. Mhm. Nie no. Czemu? No, albo że zapłacę kartą. Może jak zapłacę, to będę miał. No bo... Kurde, co ja mam? Nie wiem. Ja mam mieć kamerę, normalnie sobie grać i oni będą gadać ze mną? O Boże, jedyne. No to tyle chciałem powiedzieć. Zostawcie lajka i suba. Pa, pa.